Cześć, witajcie, witam was w kolejnym materiale z World of Tanks. Moi drodzy, jest duża szansa, że tę bitwę pewnie u kogoś widzieliście, dlatego że jest to bitwa z takim wynikiem, że jeżeli to było wrzucone na WOT Replays, a było z tego co kojarzę, bo dostałem maila właśnie z linkiem do WOT Replace'a, to obstawiam, że pewnie to się i u Halaka, u Multiego i u innych mogło pojawić, bo ja nie nagrywam filmów na bieżąco z takimi powtórkami zazwyczaj. No ale ponieważ ja i tak nie oglądam większości obecnie materiałów z WOTA, i więc nawet nie wiem, czy ta bitwa u kogoś była pokazana, a jeżeli była, to zobaczycie sobie ją z moim komentarzem, ewentualnie osoby, które jej nie widziały na jakimś innym kanale, będą miały możliwość zobaczenia, bo moim zdaniem, ponownie powiem to stwierdzenie, warto. Warto, zwłaszcza dla końcówki, więc oglądajcie, a ja postaram się pogadać. Pluton. Pluton z klanu Lachy. Naszym dzisiejszym bohaterem jest gracz o niku Cwidi. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem. Niech będzie Weedy. W Plutonie był z Milanem i z Bejanem. I dało tutaj losowanie na tiery 10 i 9. Mapa to Bezpieczna Przystań i dwie arty. Cały Pluton wjeżdża na ostro. Podoba mi się to założenie na ostro w stronę czołgu wroga, ale okazuje się, że drużyna przeciwnicza, jak to mawia Pawlus, robi dokładnie to samo. Też wjeżdża na ostro, tylko że ich jest jeszcze więcej. No i widzimy, już jeden z plutonowych padł. Tutaj Tweedy wyjeżdża. W pewnej chwili myślałem, że będzie chciał tutaj walczyć, atakować, ale widzę, że to jest po prostu zapięty prawy klawisz myszy i ucieczka, tak? Ucieczka. Tweedy prawdopodobnie przeanalizował, że i tak nie ma szans, żeby się tutaj utrzymać. No i w sumie dobra analiza, no bo przeciwnik miał przewagę liczebną. Poświęcił swojego plutonowego w 121. Ja bym zrobił to samo, jeżeli to tam by był Bertonik. Bertonik zrobiłby dokładnie to samo, jeżeli to tam byłbym ja. Więc nie ma co się dziwić. No, z Plutonu trzyosobowego został tylko nasz dzisiejszy bohater i to on będzie właśnie tutaj teraz próbował coś ugrać. Widzimy, że te medy przeciwnika też skracają. Na ostro, no, ten 430 poczuł się bardzo, bardzo pewny. Nie wiem, może był przekonany, że Tweedy pojechał do miasta.
Sporo hitów. Co do E50M to odkurzanie tego czołgu przede mną, robienie ulepszeń polowych przede mną, ale jeszcze daleka droga, zanim ponownie do tego pojazdu usiądę. Dawno nim nie grałem, nie wiem, jak obecnie się prezentuje w realiach Wociszka. Jakby wam się chciało, to możecie się podzielić waszymi spostrzeżeniami, jeżeli na tym E50M ostatnio gracie. Widzieliście, jaki był tutaj zestaw? Dosyłka, hapeki i turbo, o ile dobrze widziałem. Jeżeli nic nie popierdzieliłem. Racje bojowe. Teraz Wutek wywalił wieżę temu 430U. No jeśli chodzi o działo, 390 alfy, 270 peny na CR-kach. Zobaczcie, jaka piękna prędkość pocisku, 1500 metrów na sekundę. Hity też bardzo szybkie jak na ten typ amunicji, bo 1200 metrów na sekundę, warto na to zwracać uwagę, i aż 330 peny. 3684, tyle widzimy uszkodzeń widocznych. Miasto padło, jest 5 do 11, fatalna sytuacja, przegrane praktycznie zielone, chociaż te medy też tak dziwnie powyjeżdżały, że teraz w sumie Szarfutur przejechał zielonym. Przegrane miasto, no i to jest sytuacja, w której przeciwnicy spokojnie mogliby wjechać do kapa i zmusić naszego dzisiejszego bohatera, jak i inne czołgi z tej drużyny do tego, żeby musiały wyjechać i dekapować bazę, tak? Jeżeli by tego nie zrobiły, no to by ta drużyna dzisiejszego bohatera przegrała przez kapa. Ale przeciwnik nie robi presji kapa. Widocznie przy takim wyniku tam już jest raczej załączone don't cap, kill all. Jeszcze teraz zobaczcie, kolejne buły zebrał. Tweedy ma niecałe 500 HP-ków, przepraszam, i trochę ponad 4400 uszkodzeń zrobionych. Jeszcze tu leci bomba od arty. Na szczęście nie trafiła. 277 na ogryzku. Ale fatalne losowe, znaczy fatalne, no 343, no dużo poniżej średniej. Gdyby dało średnią, to tego 277 już by nie było. Przy takim strzale ja bym się wkurzył, nie lubię czegoś takiego, no ale wiadomo, uroki RNG. Teraz strzał za 358, no te dwa strzały kiepawo, kiepawo, jeśli chodzi o rolki uszkodzeń. Pytanie teraz, w kogo strzelać. A i tutaj auto aim był zapięty, ale chyba za szybko się zdecydował na strzał. Prawdopodobnie był przekonany, że ta wieża się szybciej obróci. 7 do 12. 8 do 12. Dobicie tej 207, dobicie tego radzieckiego obiekta 277. A Szarfutur sobie jeździ. No ale plus jest taki, że nie ma we wrogim teamie już artylerii. Jedzie kolejna 277 dobita również. Trzeci frag.
Dwie odznaki biegłości na lufie, tak dobrze widzę? W ogóle czemu to są dwa paski, a... What? Czemu są dwa paski, a nie jakieś niemieckie ten? O co chodzi z tym? Może na tym kamo coś takiego jest? Dziwne. Możecie mi napisać w komentarzu, o co chodzi. Czy to wygląda, jakby to szwedzkie było? Nie mam pojęcia. Zostają dwie maszyny w teamie naszego bohatera, on i Szarfutur. Widzimy żółw na dwa strzały. No, ale mając 135 HP-ków przy czterech czołgach w drużynie przeciwnej, nie dziwię się, że nasz bohater nie wyjeżdża i nie szuka przeciwników, bo tutaj każdy zły wyjazd kończy się i oczywiście oberwanie kończy się wizytą w garażu. A nie oszukujmy się, E50M to nie jest ELC Even i jego rozmiary powodują, że kamo na tym medzie nie jest nie wiadomo jak wybitne. Zobaczcie, jedzie Maus. Maus, który jest prawie pełen. Masakra. Przecież ten Maus spokojnie może zagrać na hapeki, a jeszcze tu się nie udało trafić, a wieża E50M przy odpowiedniej penetracji też jest w stanie wpuścić. No to było ryzykowne, bo Maus dość szybko ładuje, no ale on się skupił bardziej na jeździe. Teraz widzimy, jest celowanie, dinga się, dinga się, dużo szczęścia, że jednak jest tutaj, pestka zwykła. Nie wierzę po prostu w tego Mausa, co tu się odwala. No ale jeżeli trafimy na takiego Mausa w drużynie przeciwnej, to nic, tylko się cieszyć. Widzimy, próba celowania średnio udana, wydojenie praktycznie całego Mausa. 8675 uszkodzeń zrobionych. I zostaje jeszcze BZ i AMX dziewiątotierowy. Tam w ogóle jest jakiś, ten Pluton trzeci to jest jakiś dynamiczny Pluton z tego co widzę, bo mamy dwie dziewiątki i Mausa w Plutonie. To chyba ktoś sobie jakiś dynamiczny Pluton machnął. Dziwne to szczerze mówiąc.
Kiedyś, lata temu na kanale Wojtecha była bardzo fajna bitwa na Ruinbergu, z której wziął się tekst Zabijmy Mausa, gdzie wystarczyło skapować bazę, bo został tylko Maus, z którego perspektywy oglądaliśmy bitwę, ale ludzie się uparli, żeby tego Mausa dobić. No i jak się domyślacie, Mausa nie dobili. I kto oglądał wtedy te materiały, to do dzisiaj zresztą, no czy w tym naszych tutaj koleżeńskich kręgach, tak ja, Paweł, w sensie Pawlus, no tego typu, akcje tego typu jak w tej bitwie, to jest typowa akcja zabijmy Mausa, tak jak i tutaj, zabijmy E50, zabijmy E50M. No przecież jak popatrzycie na to, co robił ten Maus, <laughs> co robi ten AMX, a jeszcze zostaje BZ, też się wierzyć nie chce, że tak się rzeczy mogą ułożyć w bitwie, nie? Że, no ale z drugiej strony tych poziom graczy obecnie jaki jest, każdy wie, bo gracie randomy na co dzień, zwłaszcza na tierach wysokich. Jeżeli przeciwnik popełnia błędy albo gra dla was dobrze, no to mu się nie przeszkadza, tylko z tego korzysta, a nasz bohater korzysta perfekcyjnie. 9699 uszkodzeń zrobionych, specjalista wbity i to na niezbyt dobrej mapie przy trudnym początku, kiedy to jednak przeciwnik też postanowił zagrać na ostro, z większą liczbą czołgów i pokrzyżował plany całemu Plutonowi. Wyczekiwanie na BZ, jest BZ, dużo ma HP-ków, tylko że właśnie tu, gdzie znajduje się nasz Cuidi, można spokojnie i opuścić działo i próbować grać pod nas, tak, że to wyciągamy przeciwników do siebie. Oni muszą do nas wyjechać, żeby nas dobić. Oni mają hapeki, ale na tej mapie, zanim się podjedzie, no to jednak trochę czasu mija. Widzicie zresztą, że ta BZ jest stokowa, więc no też niewiele od niej można oczekiwać, tak? Tutaj przydałyby się hity, ale hity się skończyły. Więc w ogóle pestki się zaczynają kończyć. Na szczęście jest ich jeszcze tyle, że powinno wystarczyć. BZ też nie bardzo wie, co może zrobić. Wydaje mi się, że nikt tak naprawdę, ani Maus, ani AMX, ani ten BZ nie miał większego pomysłu na bitwę. Na to, jak sobie poradzić w tej sytuacji. A nasz bohater, zobaczcie, mając niewiele hapsów, do ilu uszkodzeń już tutaj nafarmił.
Piękny, fartowny też mocno ten strzał. No i załadowanie burzaka. W sumie prawdopodobnie też bym tak zrobił, dlatego że no ta BZ ma tylko 80 HP-ków, więc to nie jest dużo. Zwłaszcza po zmianach burzaków te działa mało i średniokalibrowe, one strzelają za trochę więcej niż kiedyś. Jeśli chodzi o użycie burzaków, co przy takich ogryzkach robi robotę. Ale tymczasem zobaczcie, no gąsienice chyba zrobiły tutaj swoje i tylko 51. No nie spodziewałem się, to było bardzo ryzykowne. W tej sytuacji, widząc tego przeciwnika bokiem, wiadomo, że CRK by zrobiła robotę. Gdyby przez tą sytuację on bitwę przegrał, to byłoby niesamowite. Ale na szczęście tak się nie stało. Piękny wynik 15 do 14 i zerknijmy na podsumowanie. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę ten nasz dzisiejszy bohater uzyskał oczywiście odznakę mistrzowską asa pancernego, do tego Spartana, stalową ścianę, dużego kolibra i specjalistę. Jeśli chodzi o asystę, to było jej 659, natomiast własne uszkodzenia, zobaczcie na ten rezultat. 11 006 uszkodzeń, ponad 11 kafli, 7 fragów dało 1646 punktów bazowego expa, przepiękny wynik bazowego expa, znaczy przepiękny wynik uszkodzeń, ale też bardzo ładny wynik bazowego expa na 10 tier. Wielkie, wielkie gratulacje. Ten Maus coś tam postrzelał, ta BZ w sumie też, AMX też, więc no to nie jest tak, że tam totalnie nikt nie ogarniał. Dajcie proszę znać, co sądzicie o tej bitwie, co sądzicie o tym, jak wyjeżdżali i jak zlamili przeciwnicy, bo to było wręcz niesamowite. Sekcja komentarzy należy do was, korzystajcie proszę z tego. Mamy tutaj oddane 44 strzały, 40 trafień, 31 z penetracją. Na te 11 tysięcy uszkodzeń tylko 1799 na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane ponad 4 km. Kolega gra bez konta premium. Bardzo dziękuję za podesłanie mi tej powtórki. Gratuluję wyniku, bo i uszkodzenia, i exp robią robotę. Przypominam, korzystajcie, komentujcie, łapkujcie. To chyba na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za kolejny spędzony czas razem. Widzimy się w kolejnych materiałach. Miłego dzionka, do następnego. Trzymajcie się. Cześć!